Nie? Czekaj, jak on się nazywa? Kurwa, tak mi życie niszczy to, że ty masz łapę tą rozjebaną.
Czemu ci to niszczy życie?
Dawaj, gramy. No bo nie ten. Jeszcze można robić.
Ja już się przyzwyczaiłem.
Okej. Jak oceniasz te kolabo z Wardą, jeśli chodzi o koszulki w ataku, spoko wyszło czy poniżej oczekiwań? Nie wiem, jakie były oczekiwania, wiesz, to była szybka akcja, zrobiliśmy to. Ludzie chyba zadowoleni, sporo tego poszło. Sylwester jeszcze nie wystawił nawet faktury. No.
Bogaty się nie śpieszy.
Co by się nie śpieszył?
Bogaty się nie śpieszy.
Okej. Jesteś zwykłą kurwą. Nie stresuj się. Nie da się wpierdolić w głupoty.
Platforma was tak nie wyruchała, jak wyruchała.
Dobra, kurwa, ja jestem kurwą, ty jesteś kurwą na farcie.
Na wyjeździe ze szkoły, ja z egzaminu pamiętaj, że stop. W jedną i w drugą stronę.
Będę żył kurwa tak. To jest jakaś porażka.
Dobrze by było, żeby cię na tym nie ujebali.
Będę żył kurwa tak.
To jest dramat, kurwa.
Zniszczę was.
Kurwa, szkoda, to było mega urocze.
To jest jakaś porażka.
Jakbyś takiego mistrza odjebał.
To jest jakaś porażka.
Właśnie gdzie jest mistrz? Pewnie się nastreamował, zarobił pieniądze i poszedł w imprezę, w melanżyk.
To jest jakaś porażka. Ja mam to w piździe, kurwa.
To jest dramat, kurwa.
Co ty kurwa ćwiczysz? Nie dostrzelisz tam, chłopcze.
Platforma was tak nie wyruchała, jak wyrucha was.
Chłopcze, kurwa, w krótkich spodenkach.
Nie rozumiałem, czy ma akurat w krótkich spodenkach, co jest złego w krótkich spodniach.
No bo nie jesteś takim poważnym człowiekiem, stary, no nie rozumiesz? Poważni ludzie chodzą w długich spodniach, w garniturze.
To jest dramat, kurwa.
On kurwa t-shirt pod marynarkę ubiera, to ja nie wiem, czy on jest kurwa ten. Czy on jest kurwa kompetentny, jeśli chodzi o modę, nie?
Ale mu się spadło, stary.
Oj, spadło mu się. Tak zwany kolega spadacy tam był.
Antypolakami. I trzeba was jebać, ruchać i na was... To jest jakaś porażka. Sądowe kurwy, powtarzam.
Śmieciu. Ta, i pierwszym strzałem kurwa trafiłeś, na pewno. Niesamowite.
Platformy ruchała, to
Tyle, że pierwszym, wszystkimi trafiłem.
No jak trafisz pierwszym, to nie da się kolejnymi nie trafić.
jest dramat.
Możesz mi parabolę spod dupy wylizać. <laughs> Czemu on 5 dostał? No gówniak.
To jest dramat, kurwa.
<laughs> Niesamowite.
<laughs>
Zostaw, zostaw Januarego.
Ja pierdolę, ale ja to przez przypadek zrobiłem, nawet nie tam chciałem lecieć, <laughs> ale kurwa jajca.
Wybitnie. Poker face.
To jest dramat, kurwa.
<laughs> Nie.
I trzeba was jebać, ruchać i na was zarabiać. Antypolakami jesteście. Dobranoc. To jest jakaś porażka.
No co, trzeba cię jebać, ruchać i na tobie zarabiać.
To jest jakaś porażka.
Kurwa, odjeb mistrza chociaż raz.
To jest jakaś porażka.
On nie czapeczka.
Nie wiem, stary, o jakiej kolekcji motoryzacyjnej mówisz.
Nie trafisz tego, stary, nie rób tak. Nie trafisz tego. Nie rób tak.
Sądowe kurwy, powtarzam.
No, zjebałeś.
To jest jakaś porażka.
Jebany nob.
Zamknij tą pizdę, kurwa, brudasie jebany.
Boże, wyraziłem opinię, odpierdol się ode mnie.
Albo chodzi o to, że powiedziałem o motoryzacji na telefonie. Ale to nie o to chodzi, stary.
Andrzej przesyła 2 zł i 91 groszy. Rafciu pozdrowi.
A to mądre było w chuj. Jesteś kurwa taki mądry. Brudasie jebany.
Pozdrawiam, stary.
Pozdrawiam wszystkich Poliaków.
W Polsce i za granicą.
Pozdrawiam wszystkich Paliaków.
W Polsce i za granicą.
Ja to dał mocną nutkę, polecam sprawdzić.
Aleluja.
<laughs> Marian, Marian. A jak mi wyślesz 1000 zł, to zaszczekam przez 30 sekund.
To jest dramat.
Antypolakami jesteście. Dobranoc.
Widzowie, jak ktoś z was mi wyśle 100 złotych, to będę miał 100 złotych więcej.
Będę żył kurwa tak.
Nie wiem, czy jest to zachęcające, ale poprosiłbym.
Marian Barian.
Platforma was tak nie wyruchała, jak wyrucha was PiS.
Będę żył kurwa tak. Sądowe kurwy, powtarzam.
Będę żył kurwa tak.
No i co odpierdolisz?
To jest dramat, kurwa.
Gówno, myślałem, że alelujkę chociaż rzucisz. Zjebałeś to, stary.
Platforma was tak nie wyruchała, jak wyrucha was.
No. Mega to zjebałeś.
Antypolakami jesteście.
Nie bać cię i... Brudasie jebany. Jest dla mnie brudem jebanym spod dupy.
Możliwe, że dla ciebie jestem brudem spod dupy, ale jesteś nobozyniak dla mnie.
Jaki?
Nobozyniak.
No bo jak dla ciebie jestem?
Tak.
Dla mnie jesteś śmieciem. I gównem jesteś.
Ja bym tak nie powiedział na drugiego człowieka.
Aha, że ten... No myślę, stary, murza, ale problem jest taki...
Ty, przetestuję to. Nie wiem, czy tak to działa. Ale... Patrz, pokażę ci coś.
No. No.
Dobra, nieważne.
To jest dramat, kurwa.
Bo ktoś mi powiedział, że błyskawica wskrzesza. Ale się pomylił.
No to musiał... No ale miałeś ten...
I trzeba was jebać, ruchać i na was zarabiać. Antypolakami jesteście. Dobranoc.
No i co zrobisz, antypolaku? A czemu ta mina nie działa?
Muszę zdezaktywowałem.
Kiedy niby?
I trzeba was jebać, ruchać. To jest jakaś porażka. To jest jakaś porażka.
Mhm.
Ja mam to w piździe.
No debil.
Sądowe kurwy, powtarzam.
Coś to odjebał.
Platforma was tak nie wyruchała jak...
Stary, platforma się tak nie wyrucha, jak wyrucha cię zaraz wujek, kurwa, Sergiusz. Jaki jest jutro dzień tygodnia, znaczy dzisiaj w sumie już czwartek. Czwartek.
Aha, tego się złapać nie da, no to kurwa super sprawa.
To jest dramat, kurwa.
Tu me tiene loco, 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 loco.
To jest dramat, kurwa. To jest dramat, kurwa.
Będę żył kurwa tak.
Dedusiu, ty mój.
To jest dramat, kurwa.
Kurwa.
Dla mnie jesteś takim zwykłym kurwa iźbinem karabinem.
Będę żył kurwa tak. Będę żył kurwa tak.
Tak?
No. <laughs> Oj, kurwa, Iźbinek, coś ty zrobił.
Twój stary się fiuta w kopalni, kurwa, spierdalaj ode mnie.
Sorry, Iźbin.
Myślicie do Włada wasz ral we wtorek? Tak. Ich bin Ventolin. Ich bin Ventolin, stary. Zostaw garnucha. I Nigę Świątek też zostaw.
Spadłem go.
Platforma was tak nie wyruchała, jak wyrucha was PiS. Antypolakami jesteście. Dobranoc.
<laughs> Kop się, kurwa, wentolinek.
Ich bin Ventolin, stary, już to powiedziałem. O, eres tu, señor. Kurwa, jaka żenada.
<laughs> O chuj ci chodzi. Robisz to samo na dole, kurwa.
To jest dramat.
Nie no, wychodzę w górę po prostu. A ty się kopiesz jak ostatnia dziwa. Dziwka. Dziwka robaczywka, stary.
Będę żył kurwa tak.
To pokaż, jak się kopiesz. Kurwa, myślałem, że go wykopiesz na tego, tego na dole.
Sądowe kurwy, powtarzam.
A to by chyba spoko było.
A, to to zrób.
Sądowe kurwy, powtarzam.
Kurwa, najważniejszego mi zbiłeś, śmieciu.
To jest dramat.
<laughs> Dobra, jesteś kurwa debilem. Ale jakim farciarskim debilem!
To jest dramat, kurwa.
Tak.
Ja pierdolę, jaka to jesteś kurwa dziwką na farcie.
Stary, jesteś śmieciem moim, jesteś moją kurewną. Jesteś moją kurewną.
Jesteś szmaciarzem na farcie.
Jesteś kurewną. Szlaufy 2, to tobie kurwa. No, szlaufy 2.
To jest dramat, kurwa.
Proszę bardzo. 2, jo. Dziwki bladzie, szmaty, szlafy, co prujecie się po bańce.
Kurwa, jaki farciarz jebany, brud.
I trzeba was jebać, ruchać i na was
Ty jesteś kurwa takim napleciakiem, człowieku.
Tak, dzisiaj Real prawie przegrał z Szachtarem.
Dobranoc.
Tylko różnica pomiędzy Realem a na przykład Barceloną jest to, że Real prawie przegrywa, a Barcelona przegrywa. <laughs> Wy kurwa brudasy pierdolone. Nic nieznaczące.
Będę żył kurwa tak. Będę żył kurwa tak.
No Real przegrywa, a Barca wygrywa, tylko wtedy, kiedy w FIFA nią nie grał na ciebie. Co ty robisz?
Okej. Pierdalaj stąd.
Ale po co? To nie bez sensu jest.
<laughs>
Antypolakami.
Bez sensu, bez sensu. Wujek nigdy nie robi bez sensu. No.
No i to spadło, oczywiście, kurwa.
O, drugie miejsce w La Lidze, o Jezu, ale jaja. <laughs> Drugie miejsce, kurwa. Jak tam Liga Europy, kurwa? Powiem wam tak, nie ma szans, żeby Barcelona już z grupy wyszła. I zobaczycie, o czym mówię, kurwa. Już za 2 tygodnie. Nie ma szans.
<laughs> Haha, Sergiuszka odjebałem w tym samym miejscu.
<laughs> No.
<laughs> Ale jajca.
No.
Antypolakami jesteście. Dobranoc. Będą wam, kurwa, odbierały smak życia. To jest jakaś porażka. To jest jakaś porażka. Sądowe kurwy, powtarzam.
Brzydko.
I trzeba was jebać, ruchać i na was.
To było tak okrutnie niekoleżeńskie, że aż się komentować nie chcę.
Antypolakami. Dobranoc.
Powiedzieć, że zachowałeś się jak dziwka, to jak nie powiedzieć nic.
Platforma was tak nie wyruchała jak
Ale chodzi ci o... Znaczy nie za bardzo rozumiem, tak? Chodzi ci o Kubę 4 omy.
Dobra, zabij mnie już.
No, będzie kara.
Jaka kara, człowieku. Zruchałem cię jak dziwkę w lascie.
Będę żył kurwa tak. Będą was kurwa odbierały
O chuj. A, bo to miałeś tego, okej.
No powiem ci tak. Ja tylko nie wiem, który, no możliwe, nie? Mówię, że jako firma to kleili. Bardzo dobrze jest ten samochód oklejony. I ludzie kleją tam bardzo dobrze. Jedyne co wiem, że jakiś pracownik, którego uczył 2 lata, to potem spierdolił, no. No. A to, że ktoś kogoś nie lubi, kurwa, na rynku, powiem wam tak, z tego co słyszałem, bo ja się ogólnie dowiadywałem, nie? Od ludzi, którzy się znają na temacie. Najgorzej we Wrocławiu w Rapster klei.
To jest dramat, kurwa.
To jest kurwa produkt marketingowy. Ilość aut, które spierdolił, jest ponoć kurwa mega duża, nie?
Antypolakami jesteście.
To tak chujowo w sumie szczerze, że mówisz to, co słyszałeś i robisz taką antyreklamę komuś, bo nie wiesz, czy to prawda.
Będę żył kurwa tak.
No czemu miało być to nieprawda?
Będę żył kurwa.
Pytałem ludzi, którzy robili samochody. Więc jeśli kurwa byli niezadowoleni, więc to wydaje mi się, że wszystko się musi swoją pracą bronić.
Kurwa, Armagedon.
Pierdolisz. Nie. Nie. <laughs> No, jesteś zjebany.
No kurwa, ty masz takiego farta, człowieku.
No on i tak się utopi.
Chociaż tyle.
<clears throat>
No dajże spokój.
Antypolakami jesteście. Dobranoc.
To jest dramat, kurwa.
Będę żył kurwa tak.
Kurwa.
Platforma was tak nie wyruchała jak
To myślałeś, że...
Jebany Tarzan.
To jest jakaś porażka.
No.
O nie, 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 tak nie wolno. Dobra, może przeżyję. Może ty się zabijesz.
Platforma was tak nie wyruchała jak wyruchała.
Dobra, kurwa, ty masz takiego farta.
A coś jeszcze? Farta i chuj!
Stary, ale w tych RNG odbitkach to tobie leci, kurwa, idealnie. Tak szczerze myślałem, że zjebałeś już, nie?